Hej, hej, hej ludzie, witam was w kolejnym odcinku z gry Spyro Ripto's Rage. Ostatnim razem skończyliśmy na Crashu, na tym bossie, co służył dla Ripto. No ale go pokonaliśmy, bo to idiota był, więc nie było problemu. Dobra, ruszamy teraz następną krainę ratować. Fajne tu będą plansze z tego, co pamiętam. Tu była teraz była ta moja ulubiona właśnie ognista. W tamtym odcinku nie była ulubiona żadna. Dobra, na razie pozbieramy sobie ludzie jakieś tam diamenty, klejnoty i to wszystko. Bo ja tak nie lubię latać z niepozbieranymi rzeczami. O, dobra. O. To na górze był mój ukochany złodziejaszek, zaraz do niego pójdziemy. Kurczę.
There's a secret whirlwind here that will only.
A, już teraz mówię, że tutaj już trzeba zbierać te klejnoty, te takie jakby, co za te misje dodatkowe mamy, bo tam otworzą się jakieś sekretne drzwi, to już to mówi nam. Więc opłaca się. Dobra, pójdziemy do tego złodzieja.
Legend has it that there is.
Ile chcesz? No Bóg ci opuścił.
Thanks.
A, dobra, ludzie, pójdziemy na tego. Zapłaciłem 4... Nie chcę z tobą rozmawiać.
Those darn birds.
Pójdziemy do Zephyr. Pierwsza misja i lecimy. Go! <laughs> To jest... Lubię te animacje w Spyro. To są najlepsze, jakie mogą być. Taka stara gra, ale...
Okay, Spyro.
Kurczę, przerwał mi. Taka stara gra, a... Kurde, jest ta animacja super. O kurde, co to mnie strzela? Aha, to ten. O kurde, ja zapomniałem tutaj o nich. Wow, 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 kurczaki. O fuck.
Nie, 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 nie! O kurde, udało się. Pieprzony! Ja tak se gadał, gadał, a ten mi tutaj strzela. Pierniczony. Nie! No, really? Kurde, ja bym w befa grał, czuję się. No. Giń. One chyba też bomby wypuszczają jednak. O kurde. Niezbyt dobrze jest. Coś na górze jest, o, kryształ. Tu się, nie, tu się nie da wejść. Tam chyba coś by było. Nie jest. Ale to jakieś jest chyba zejście? A nie, to jest tylko z tego. Dobra. Tylko wkurza mnie jedna rzecz podczas nagrywania tych odcinków, że muszę to robić na tym. No. Ale one są silne, kurde. Że ten emulator mnie tak denerwuje. Muszę przyznać. Strasznie mnie denerwuje. Przez tego nagrywania. Dobra. Teraz ja se postrzelam. To, kanon, dawaj mi kanona, a nie. Dobra. Dobra, chodź tu, frajerze. Aha, tym się strzela. Aaaa! Dobra, ja jeszcze chcę postrzelać. O, balony, to chyba się to... Trzeba strzelić teraz, traf tutaj na klawiaturze. O. Wyżej. Jest. Teraz tu. Oj, za wysoko. Teraz. Też za wysoko. Teraz. Jeszcze trochę. Teraz. No jeszcze za wysoko. O! Super. Dobra. Aha, bo tu jeszcze jest przejście. A ja zapomniałem o jednym. Garnki tam na łbach mają. Ci moi sojusznicy. Niżej. Teraz powinien trafić. Dobra. Fajne, fajne, bardzo fajny pomysł. Tylko mnie denerwują właśnie te ptaki, bo strzelają tak. I ucieknij przed tym. W trójce Spyro jest fajne, że można chodzić innymi postaciami. Kangurem to było chyba tym Yeti, trzeba można było chodzić, kurczę. Mogę się wysłowić. I kimś tam jeszcze. Aha, i pingwinem było też fajne. Dobra. Ten pingwin był fajny, bo mógł latać. No patrzcie, nie zniszczyłem się. Aha, bo ja górny zniszczyłem. Może było tym pingwinem tam fajnie też latać. Z tego co widziałem w zapisie, to już 21% gry przeszliśmy, więc... O! Strasznie mi się oni przypominają tych z trójki. W trójce też byli tacy. Tylko że oni marynarzami byli. Dobra. O.
A tak oddalając od tematu od Spyro, no ja już się tak doczekać nie mogę tego Watch Dogs, jeśli wiecie, o którą mi grę chodzi. I właśnie nie wiem, którego ona jest premiera. Jeśli wiecie, możecie pisać. Taka fajna gra mi się zapowiada. Na pewno zrobię z niej serię, bo bardzo fajnie mi się wygląda. O kurde, ale z liścia dostałem. No co się śmiejesz? I tak padłeś. No bardzo fajna gra się zapowiada strasznie. Dobra. Balonik trzeba ustrzelić. Fajnie zrobi pomysł, że można sobie właśnie tymi. Jak to się nazywa? Kanonami można sobie to po tego. Wiesz, zdążę! Zdążyłem, można sobie sterować. Aj! Ja nie zobaczyłem tego już. No nie, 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 nie! Kurde, z tym ptaszyskiem. Ale dobra, chociaż misji... Nie no, misji nie zrobię teraz. Co za ptaszysko wredne. I to jeszcze tak chamsko trafia, że to jest... Ja wspinać ludzi nie mogę, więc nie zrobię tej misji nawet. Ja jeszcze nie kupiłem wspinania. Ale wredne ptaszysko. Później tu wrócę, to sobie pozbieram. Co za pierdliwe to. Jest. No dobra, znikaj, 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 chłopie, znikaj. Spark, żryj, bo przegramy. O, masz, tu jest coś lepszego do żarcia. 11 żyć, super. Kurczę, gdzie ja teraz mam iść? Tu? Nie. O kurde, zapomniałem. Aha, tu jakiś koleś. O. Schował się tak. O kurde! O, fuck. Udało się. Ah! Na ślepo bez kamery musiałem lecieć. Ja tak kamerę ustawiłem sobie. Dobra, jest. To wszystko zestrzelę. Bo już mnie tak denerwuje ta plaż. A, masz ryj. Leży się łowiu. A ja nie trafię w tego ptaszka. Ha, fajne, uwielbiam tą broń. O, trafiłem taka! Haha. Ale czad. Yeah. Kurczę, muzyka mi się zmienia co chwilę. Dobra. Leć, leć, jedź, Spyro. Aj, nie rozwaliłem. I zaraz spadnę. Tam diamenty leżą, a nie chcę mi się po nie wracać.
To tam tylko 4 golda, to tam. O, idealnie. O kurde. I brrr, poszło. Te wybuchy, te efekty specjalne, to jest normalnie najlepsze. Nie, nie spadaj, o Jezu. Jak ja latam dzisiaj. Dobra, dawaj mi.
Wow! What an
Wow, what's an explosion? I'm sure it's good thing I have my helmet on. No. Bombę dostałem. Ej. Poszedłbym, ludzie, zrobić sobie jakąś misję poboczną jeszcze. Ejejejej. Tylko problem, ja nie znam tu misji pobocznych. A dobra, pójdziemy tu zrobić. Pogadamy z nim, może mi się uda akurat.
My name is Little Bo.
Znajdź 5 krów tych. Chyba krowa jest. Musimy je zagonić do zagrody. O kurczę. Jezu, jak ja tą kamerą nie umiem. Aj, kurczę, właśnie. No. Jeden zaliczony, ale nie, drabiny jednak trzeba mieć. No, nie wejdziemy. To nie, no wracamy, ludzie, bo ja niepotrzebnie tu wziąłem tą misję. Ale obiecuję wam, że zrobię taki osobny materiał z tymi misjami pobocznymi, bo niektóre są fajne. Albo nie, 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 inaczej zrobimy. Bo jeszcze tam nie byłem. Ląduj, ląduj. Tu jeszcze nie byłem.
What light
Co mam zrobić? Find the znaleźć profesora. O, profesor. Aha, to jest profesor. Ja myślałem, że ten profesor, co ściągnął nas do tej krainy właśnie chodziło. No to ten profesor. O, już mi tutaj. Nie ma tutaj szczekania. Aha, no to będzie... To jest fajna misja, już kojarzę tą misję. To nie, to jest profesor. O tego profesora chodzi. Już kojarzę, bo on da nam takie grzybki jakby. I musimy je sadzić, żeby one urosły. Tylko gdzie jest profesor? Aha, tam jest profesor, już pamiętam. Dobra, jeszcze tą sobie misję zrobimy. Tu jeszcze pozbieramy. Zbieraj, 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 Spark. Bez Sparka to zbieranie takie by było trudne. Bo jak nie ma Sparka, to musimy osobiście wleźć te kryształy, a tak on sam. Jesteśmy koło tego już zbiera. O, jest profesor. Czyli jednego tego profesora chodziło. Siema, profesor.
My boy, I've got a aiming the
Plant seeds. Okej. Czy to jest ta misja? To jest fajne, patrzcie, to robimy tak.
misplaced your
Aj, nie chcę z tobą, profesorek.
off you go.
Nie, nie.
Misplaced your seed. Here you go.
Nie wiem, co zrobiłem, ale chyba ominąłem, bo nie czytałem w ogóle. Patrzcie teraz. I to urośnie. Widzicie? Fajne, nie? Ale źle zrobiłem. No, bo tylko jedno mogę, fuck. Nie! A on mi da profesorek?
Misplaced your seeds.
O nie, czekaj, nie, kurczę, nie pamiętam, o co chodziło. Wiem, że jakoś tak posadzić. Chyba do tego. Albo nie, bo tu chyba chodziło, że tu kilka było ich. A, tu jest, widzicie? Już wiem, o co chodzi. To tu mamy wskoczyć? Czy tu się nie da wskoczyć? Nie, tu na bank nie trzeba nic zrobić. Czy tu nie dam rady w ogóle. Wow! Ale tam urosło. To chyba tam musimy wskoczyć. Ale nie jestem pewien. Nie, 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 nie. Na pewno nie tam. Przecież ja tam nie wskoczę nigdy. Więc. To tu? Cholera to wie. Dali ci zadanie i się męcz, człowieku. Ja już nie pamiętam, kurde. O, tam profesor znowu jest. Aha, ja chyba wiem, gdzie trzeba iść, tam trzeba iść, no. Kojarzę, bo tam jest jakieś przejście, to może to małe urośnie. Na pewno małe urośnie. Ja już wiem chyba. Co i jak. Ale mi się myli. Zawsze jak daję na dół, to do góry mi leci. No, tu.
Dobra. Jedno bierzemy. A tu jakieś mamy jeszcze do posadzenia, czy już nie? Nie, tu już nie możemy posadzić. Aha, no i teraz tak, no już wiem, o co chodzi. I teraz spokojnie możemy sobie... Tam Crasha chyba leży. I teraz możemy tu spokojnie tu posadzić. Tu. I teraz ja idę po tamto, urośnie mi to. I będzie git. I wezmę sobie to trzecie i wskoczę z trzeciego. Na bank tak trzeba zrobić. Dobra, teraz tu. Tu musimy zasadzić, ludzie, tu. Tu mi urośnie, tu wskoczę, tu. I teraz tu po to. I teraz będę mógł tu... Aj! Ale farcik. Teraz trzeba trafić tu elegancko. I teraz tu wezmę stąd. Kurczę, żeby te ptaszyska mi nie zestrzeliły. O, trafiłem. Gin, ptaszysku. O matko. Teraz tu. A, udało się. Dobra. I teraz tu z pewnością. O matko. Jest. Albo jeszcze nie. Nie, dobra, już dam radę. Uff.
Well done, my boy!
A ten od razu mi się tu znalazł. Teleport. Jest! Szósty. Muszę więcej zrobić, bo to jest tragedia. O. Coś tu jeszcze chyba jest. Co? Jak ja mam tam... A, nieważne. Wracamy, ludzie, nie chcę mi się już tam bawić. Nie lubię takich. Bardziej lubię zadania, jak było z tym lodem, z hokejem. To takie fajne nawet zadanie było, a reszta takie. W trójce jest takie fajne z ninją. O, od razu sobie też zbierzemy. No, ale się opłacało. Dobra.
Kończymy z tym Battlefieldem na tej planszy. I do teleportera! I boom! Ptaszysko zastrzelone. Dobra ludzie, to by było na tyle ze Spyro. A kurde, kamery nie obrócę, nie pokażę wam Spyro. Nie pokażę wam. Dobra, to by było na tyle. Ze Spyro byliśmy w Z... Kurczę, nie chcę mi się kamerę obracać. Zephyr, załóżmy. Zephyr byliśmy, zrobiliśmy bombę, co widzicie na obrazku. No i co ludzie, dzięki, że oglądaliście ten odcinek ze Spyro. Zapraszam do następnego, więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie i siemano!